Dzień dobry. Dziś w menu Dorotki pierogi z kapustą i z grzybami. Oczywiście dzisiaj również, tak jak we wszystkich moich filmach, pokażę Wam od podstaw i krok po kroku, jak przygotować ciasto na pierogi i jak przygotować idealny farsz. A co to znaczy idealny? Taki, jaki lubicie Wy. Ten smak będzie odpowiadał Wam. Pokażę Wam, jak przygotować farsz, który jest bardzo intensywny i mocny w smaku i aromacie, albo farsz taki bardzo delikatny. Oczywiście pokażę Wam również, jak gotować takie pierogi. To wszystko w tym filmie. Zapraszam. Zobaczcie zatem, co będzie potrzebne do przygotowania takich około 50 pierogów. Zacznę od składników na ciasto pierogowe. 500 g mąki, mąki pszennej typ 450, 1 łyżeczka soli, 80 g masła. I jeśli nie robiliście jeszcze ze mną ciasta na pierogi, bardzo Wam polecam. Spróbujcie raz i myślę, że zostaniecie przy tym przepisie, przy tych składnikach i proporcjach. Co jeszcze będzie potrzebne? 200 ml bardzo gorącej wody. Ze składników na ciasto pierogowe to wszystko, a do przygotowania farszu potrzebna będzie kapusta kiszona 750 gramów, ale tu się jeszcze na chwilę zatrzymam przy tej kapuście, bo kapusta kiszona i kapusta kwaszona to są dwie różne kapusty. Bardzo często używamy nazw zamiennie, ale to nie jest to samo. Kapusta kiszona powstaje w procesie fermentacji i zawiera kultury kwasu mlekowego. Natomiast kapusta kwaszona jest to poszatkowana kapusta, do której dodany ocet, sól, bardzo często mnóstwo konserwantów i ona już nie zawiera kultur kwasu mlekowego, no i przede wszystkim tego właśnie charakterystycznego smaku. O witaminach już nie wspomnę. Dobrze, tyle o kapuście. Co jeszcze będzie potrzebne? Oczywiście grzyby. 75 gramów takich porządnie wysuszonych grzybów. Do tego dwie duże cebule, około 40 gramów masła klarowanego i odrobina pieprzu do doprawienia. I nie przez przypadek nie mam tutaj soli. Dlaczego? Dlatego, że kapusta kiszona już jest sama w sobie bardzo mocno słona, ale oczywiście jeżeli lubicie bardzo mocno słone potrawy, to musicie ją tutaj uwzględnić. A co się jeszcze przyda? Garnek do ugotowania grzybów, garnek do ugotowania kapusty, a potem i pierogów, patelnia do podsmażenia cebulki, stolnica, taki mały wałeczek w zupełności wystarczy, malakser do przygotowania ciasta, deska do pokrojenia grzybów, ewentualnie kapusty, łyżka cedzakowa, coś do mieszania, no i oczywiście nóż, którym będę kroić grzyby.
Zaczynam od przygotowania farszu do pierogów, a konkretnie od grzybów, bo grzyby należy wcześniej namoczyć. Jak moczyć grzyby? Do miseczki przekładam grzyby i zalewam je zimną wodą. I tak zalane grzyby, ponieważ one są lekkie i ta woda, one się będą unosić na wodzie, troszeczkę je podniesie, przykrywam koniecznie talerzykiem. W ten sposób wszystkie grzyby będą miały szansę równomiernie namoknąć. Jak długo moczyć grzyby? Ja jestem zwolennikiem moczenia grzybów naprawdę długo, bo aż 12 godzin. One dzięki temu wszystkie będą jednakowo miękkie, bo mocno nasiąkną tą wodą. Jak widzicie, ja już mam tutaj grzyby, które nasiąkły, które się moczyły przez 12 godzin, także one są gotowe. A jeszcze jak zapytacie, jakich grzybów używam, no myślę, że ci, którzy zbierają grzyby, wiedzą, co to jest za grzyb, ale powiem oczywiście, jest to koźlarz babka, popularnie zwany kozakiem. Namoczone grzyby przelewam razem z wodą, w której się moczyły, do garnka. Garnek postawiłam na kuchence, włączyłam ogrzewanie na 1/3 mocy kuchenki, czyli na takie niewielkie ogrzewanie. Jeżeli macie kuchenkę gazową, to też taki naprawdę mały płomień. Garnek przykrywam i grzyby będą się gotowały jeszcze przez godzinę. Taka ważna informacja, jeżeli grzyby, których będziecie używali do farszu, są grzybami kupowanymi, warto by było je przepłukać przed namoczeniem jeszcze pod bieżącą wodą. Po co? Po to, żeby się pozbyć ewentualnych resztek ziemi, piasku albo innych traw. Ja tego nie robiłam z moimi grzybami, bo są to grzyby, które sama zbierałam i są to grzyby, które zawsze oczyszczam od razu po zbieraniu i przy suszeniu one są już czyste, bez żadnych dodatków. Grzyby się zaczynają gotować, a ja się zabieram za kapustę. Kapusta. Jaka jest? Każdy widzi. No właśnie, to jest dobry moment, żeby się jej przyjrzeć i to zarówno wizualnie, jak i smakowo, bo po pierwsze, wizualnie kapusta może być w takich długich kawałkach i jeżeli takich nie lubicie, poszatkujcie ją teraz. No i druga sprawa, smak. Kapusta, jeżeli długo się kisiła, będzie bardzo mocna i intensywna w smaku i aromacie. Jeżeli nic z nią nie zrobicie, to będzie również taka w waszych pierogach. A co możecie zrobić? Możecie ją delikatnie przepłukać. Jak to zrobić? Należy ją przełożyć na sitko i opłukać pod bieżącą wodą. W ten sposób pozbędziecie się tej dużej ilości kwasu mlekowego, który również nada jej bardzo mocnego i intensywnego smaku i aromatu potem w pierogach. Ja swojej kapusty już nie będę płukać, ani nie będę szatkować. Ja bardzo lubię taki intensywny i mocny smak kapusty w pierogach, dlatego ja ją tak jak jest, jeszcze z tą wodą, która jest tutaj w misce od kapusty, przelewam od razu do garnka.
Garnek z kapustą stawiam teraz na kuchence obok grzybów i włączam ogrzewanie również na małą moc kuchenki. Kapusta się będzie gotowała razem z grzybami również przez godzinę, ale jeszcze zanim ją zacznę gotować, rozkładam równomiernie kapustę na dnie garnka. Garnek z kapustą przykrywam i co jakieś 10-15 minut zaglądam zarówno do grzybów i do kapusty. Jeżeli woda się wygotuje, no nie powinno się to stać, dlatego że garnki oba są przykryte, ale gdyby się tak stało, dolejcie odrobinę wody, bo inaczej i kapusta, i grzyby się poprzypalają, a przecież nie o to chodzi. Z kapusty, jak i z grzybów, zobaczcie, odparowała już prawie całkowicie woda. Ja odstawiam garnki na bok i wykorzystując ciepło palnika, na którym przed chwilą gotowałam kapustę, zaczynam już rozgrzewać tłuszcz na patelni, na którym za chwilę będę podsmażać cebulę. A cebulę kroję bardzo drobno. Zwróćcie uwagę, że cebula podczas krojenia mi się nie rozpada. Dlaczego? Dlatego, że jest nakrojona nożem nie do samego końca. Korzonka nie odcinałam, a on po prostu, zobaczcie, trzyma całą cebulę i w ten sposób jest bardzo łatwo, bardzo drobno pokroić taką cebulę. Pokrojoną cebulę przekładam na mocno rozgrzany tłuszcz. Jak to sprawdzić? Zobaczcie, bardzo prosto. Wystarczy taki kawałek cebuli, jeden, wrzucić na tłuszcz. Jeżeli tak skwierczy, to znaczy, że można przesypywać całą resztę. Cebulę mieszam i zmniejszam ogrzewanie do około połowy mocy kuchenki, bo cebulę najpierw chcę zeszklić, a potem delikatnie zrumienić na taki złoty kolor. Cebulka powolutku się mi tutaj podsmaża. Raz na jakiś czas będę ją mieszać, żeby się równomiernie zezłociła, a w międzyczasie zabieram się za grzyby. One już na tyle wystygły, że mogę zacząć je kroić, bo będę kroić je bardzo drobno, po to, żeby potem w farszu nie były w dużych kawałkach oczywiście. No i teraz jeszcze taka jedna uwaga. Podczas gotowania grzybów udało mi się no niemalże całkowicie odparować z nich wodę. Jeżeli ta woda by została, no to wyjmijcie grzyby tak, żeby woda została w garnku. Wody oczywiście nie wylewajcie, zostawcie ją na przykład do dodania do zupy grzybowej czy do barszczu. Pokrojone grzyby przekładam już do miski, do której za chwilę przełożę resztę składników farszu. Podobnie z kapustą. Mi się udało tak ugotować kapustę. Zobaczcie, że nie ma już w niej wody. Jeżeli w waszym garnku z kapustą ta woda jeszcze będzie, koniecznie odciśnijcie kapustę, bo inaczej farsz będzie zbyt rzadki, zbyt mokry, żeby można go było uformować w kulki. A po co formować kulki? Oglądajcie mnie dalej, to zobaczycie.
I w międzyczasie podsmażyła się cebulka, więc też ją przekładam do farszu. A ponieważ cebulka, którą przełożyłam właśnie z patelni, jest jeszcze bardzo mocno gorąca, ja sobie tak wstępnie najpierw wymieszam ją tutaj z grzybami i zimną kapustą, a kiedy już się ochłodzi, już nie będzie parzyła mnie w dłonie, wymieszam ręcznie, porządnie wszystkie składniki razem. Ważna informacja dla tych, którzy lubią pieprz. To jest dobry moment, aby doprawić w tej chwili pieprzem cały farsz, bo za chwilę będę go już przygotowywać do pierogów. Jeżeli zastanawiacie się, jakiej konsystencji powinien być taki farsz, zobaczcie, powinien być dosyć kleisty i powinno dać się uformować z niego kulkę. I ta kulka powinna być w miarę stabilna, nie powinna się rozpadać. Tutaj jeszcze Wam zwrócę uwagę na to, że ja kapusty nie poszatkowałam dodatkowo. To jest również ten element, który wpływa na zachowanie kształtu takiej kulki. Ja już się zabrałam za przygotowanie farszu w kulkach. Dlaczego robię kulki? Dlatego, że farsz, który jest w kulkach, po nałożeniu do ciasta pierogowego bardzo ułatwia zamknięcie pieroga, ponieważ brzegi nie są brudne. Przy nakładaniu łyżeczką, kiedy się jeszcze będą ciągnęły te kawałki kapusty, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że zabrudzicie brzegi. I przy zabrudzeniu brzegów niestety to ciasto pierogowe podczas gotowania raczej się Wam porozkleja, a przecież nie o to chodzi. Przygotowanie takiego farszu w kulkach ma jeszcze jedną, myślę, ważną dla wielu zaletę. Taki farsz możecie dokładnie w tej formie zamrozić. Potem tylko wyciągacie z zamrażalnika, robicie ciasto pierogowe, które za chwilę przygotuję i macie pierogi gotowe. Wszystko mam już gotowe, zabieram się za przygotowanie ciasta pierogowego. Do malaksera przesypuję mąkę i ponieważ za chwilę włączę malakser, nie muszę już jej napowietrzać. Dodaję również do tej mąki masło. Masło nie musi być ani zimne, ani ciepłe, takie jakie macie, każde będzie dobre. Po minucie w malakserze takiego mieszania mąka razem z masłem, zobaczcie, będzie się robiła taka kleista, będzie można ją połączyć. Ale to jeszcze nie koniec. Dodaję sól, włączam znowu malakser i będę dolewać do niego gorącą wodę. To jest ważne, żeby ta woda była naprawdę bardzo gorąca. I tak oto po kolejnej minucie w malakserze ciasto jest gotowe. Zobaczcie, ciasto się w ogóle nie klei do rąk, jest jeszcze ciepłe. Ja w tej chwili je wyjmę i przełożę na stolnicę i zostawię, żeby odpoczęło na około 5 minut.
Ciasto przykrywam, aby nie obeschło. Może być papierowy ręcznik albo bawełniana lub lniana ściereczka. W międzyczasie, zanim zabiorę się za lepienie pierogów, nastawiam wodę w garnku. Oczywiście przykrywam, żeby się szybciej zagotowała. Ciasto odpoczęło, no i mogę się zabrać za lepienie pierogów. Wiele osób ciasto na pierogi rozwałkowuje na płaski placek, z którego wycina szklanką albo jakimś innym przedmiotem takie okrągłe kształty, z których potem lepi pierogi. Ja, widzicie, odkroiłam sobie kawałek i tak jak przy kopytkach podzielę to ciasto na części i każdą z takich części potem rozwałkowuję. No właśnie, i rozwałkowuję na owal. Dlaczego? Zobaczcie. Jak przełożę na środek taką kulkę z farszu, to przy zamykaniu nie muszę tego ciasta już specjalnie naciągać, tylko jest mi po prostu bardzo łatwo zamknąć taką kulkę z farszu w środku. No to jeszcze raz, zobaczcie, biorę taki kawałek ciasta, najpierw go rozpłaszczam w dłoniach. Kładę go potem na stolnicy i zwróćcie uwagę, że stolnica nie jest obsypana mąką, ani nic nie jest tutaj obsypane mąką, ta mąka się tu nie pojawia. Dlaczego? Dlatego, że ciasto się praktycznie nie klei. To jest naprawdę idealne ciasto na pierogi. Polecam Wam, spróbujcie. No i zobaczcie, rozwałkowuję. Jeżeli będzie Wam się bardzo ciasto mocno kleiło, to widzicie, czasami się to zdarza do wałka, no to możecie delikatnie, ale to ważne, tylko od jednej strony podsypać takie ciasto mąką, od strony wałka oczywiście. No i teraz popatrzcie, jak podsypiecie takie ciasto tutaj z zewnątrz, to bardzo ważne jest, żeby farsz nakładać do tej części, która była od strony stolnicy. No i popatrzcie, nakładam sobie taką kulkę i znowu, dlaczego kulki? Dlatego, że mam teraz czyste ręce i brzegi ciasta nie są zabrudzone w ogóle farszem. Jest mi teraz bardzo łatwo, zobaczcie, zamknąć to ciasto. Pomiędzy brzegami nie ma w ogóle farszu, także to gwarantuje mi, że ciasto pierogowe się podczas gotowania nie rozklei. Ciasto to, oprócz tego, że się nie klei do rąk, doskonale się skleja. Ma jeszcze jedną zaletę. Możecie je naprawdę bardzo cienko rozwałkować i mocno napakować farszem. To wszystko zależy od tego, jak lubicie. Czy lubicie, jak jest dużo ciasta w pierogach, czy lubicie, jak jest go mało. A tak przy okazji powiem Wam, że ja uwielbiam ten smak ciasta. Właśnie przez dodatek masła ono jest naprawdę wyjątkowe. A co do sposobów sklejania ciasta, jest ich naprawdę bardzo dużo. Ja dzisiaj sklejam takim, powiedzmy, bardzo praktycznym i szybkim sposobem. Praktycznym dlatego, że poprzez przesuwanie tutaj, zobaczcie, w dłoniach tego ciasta pomiędzy palcami, to ciasto jest bardzo dobrze sklejone, ale jeżeli chcielibyście poznać więcej sposobów na sklejanie ciasta pierogowego, polecam Wam film, a link do niego umieszczę na końcu tego filmu po napisach końcowych.
Wiecie już, jak przygotować idealny farsz na pierogi. Wiecie już, jak przygotować idealne ciasto na pierogi. No i myślę, że też wiecie, jak połączyć farsz z ciastem. Zostało nam już ugotowanie pierogów, które dla wielu osób jest trudnym zadaniem, bo nie wiecie, jak długo gotować, w jakiej wodzie. No to odpowiadam. Po pierwsze, woda musi mocno wrzeć. Po drugie, taką wodę należy osolić. Dlaczego warto osolić wodę? Bo sól podniesie temperaturę wrzenia. Zobaczcie, jak woda od razu zabulgotała. Sól spowoduje również, że ciasto pierogowe nie nasiąknie wodą i szybko się ugotuje, no i te pierogi się też nie posklejają. Dodatkowo ja jeszcze przed włożeniem pierogów do takiej wody robię w niej wir. I zobaczcie, przekładam teraz do środka pierogi i one sobie już tutaj, zobaczcie, pływają, kręcą się razem z wirem, no i one na razie opadają na dno. Jeszcze kolejna sprawa bardzo ważna. Garnek do gotowania pierogów powinien być duży, żeby było w nim dużo wody, bo temperatura się obniża poprzez wkładanie zimnych pierogów. No i tych pierogów też również nie wkładajcie za dużo. Ja do takiego garnka, on ma około 4 litry, przekładam maksymalnie do 15 pierogów. Garnek oczywiście przykrywam i czekam, aż wszystkie pierogi wypłyną. Gdy już wypłyną, liczę czas około 4 minuty, maksymalnie, nie dłużej, bo ciasto pierogowe jest delikatne i może się po prostu rozgotować. Podczas gotowania możecie pomieszać delikatnie w garnku, po to, żeby pierogi się poobracały. Minęły 4 minuty, to im w zupełności wystarczy. Teraz wyjmuję łyżką cedzakową wszystkie pierogi, to tak w miarę sprawnie, żeby te, które zostały w garnku, się nie rozgotowały. I taka moja uwaga, jeżeli będziecie chcieli przygotować sobie pierogi z farszu w kulkach już zamrożonego, pierogi takie należy gotować około 1 minutę dłużej. Jeśli jesteście ciekawi, jak wygląda taki pieróg po przekrojeniu, proszę bardzo, zobaczcie. Ciasto jest cieniutkie, pierogi są oczywiście ugotowane, no i przepyszne. Pierogi z kapustą i grzybami. Mogłabym bardzo długo opowiadać o ich smaku, o aromacie, ale po co? Macie przepis. Zróbcie, spróbujcie. Życzę Wam jak zawsze smacznego i do zobaczenia. A ja idę jeść pierogi.
Kapusty. Do tego grzyby 75 gramów, nie powiedziałam ile kapusty. Bo kapusta kiszona i kapusta kwaszona to nie są te same kapusty. Pies szczeka znowu. Co on dzisiaj dostaje jakiegoś pierdzielca? 12 godzin wcześniej. Dlaczego? Jestem zwolenniczkiem. <laughs> Dobra, no. Ja już odstawiam kapustę i grzyby do ostygnięcia, no bo za chwilę będę przygotowywać z nich farsz i nie chcę, żeby się poparzyły. Żebym się poparzyła.
<laughs> Żeby się grzyby poparzyły.